To już rok minął, kiedy pierwszy raz Oliwier przyjechał do Szkotowa i właśnie dla niego organizowaliśmy Mazurski Truck Piknik dwa tysiące dwudziesty czwarty, a w tym roku widzimy się dwudziestego czwartego maja już dla kolejnego dziecka.
Doktor powiedział, że Oliwier jest za mądry na
Oliwier przez swoją rzadką chorobę przeszedł prawie czterdzieści operacji.
Od września jeden opatrunek kosztował na tydzień pięćset złotych. Opatrunki już musieliśmy kupować sami, ale żeby nie leżeć w szpitalu od września do prawie lutego, no to wolałam, zdecydowałam się, że, że będziemy kupować opatrunki do domu i będzie, żeby był w domu. Też inaczej funkcjonuje, tak?
No, to jest takim ciągnikiem będziesz jeździł dzisiaj, okej?
Na pewno bym chciała, żeby, żeby te pieniążki były przeznaczone na Oliwiera rehabilitację, leczenie i wyjazdy do szpita-, do lekarza, do poradni.
Konkretnie
Całkowity koszt rehabilitacji Oliwiera na rok czasu wyniósł dwadzieścia tysięcy i takiej kwoty potrzebujemy.
Mama Oliwiera, mimo że potrzebowała dwadzieścia tysięcy na rehabilitację i taką kwotę mieliśmy zebrać, zebraliśmy więcej, bo prawie trzydzieści osiem tysięcy złotych, więc wielka radość. Dzięki temu mama mogła przeznaczyć jeszcze na dodatkowe zajęcia dla Oliwiera. Mam nadzieję, że w tym roku również będziemy razem.
Że ten z tyłu Fordzik ma siedemdziesiąt lat, wiesz? To już jest dziadek. <laughs>